Cześć, z tej strony HODLerka. Słuchajcie, ostatnio zauważyłam w komentarzach, że prosicie mnie o nagranie filmu na temat potencjalnego airdropa Polygon zkEVM, dlatego dziś postanowiłam o tym trochę powiedzieć. A dokładnie chciałabym Was przeprowadzić od zasilenia środków właśnie na Polygon zkEVM do poruszania się po różnych platformach oraz powiem Wam o samym Polygonie. Zapraszam do filmu. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać. Zapraszam również na Discord We Are Crypto, znajdziecie tam instrukcje do nodów, pogadacie głosowo, poczytacie analizy projektów i tym podobne. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Czym jest Polygon zkEVM? To nic innego jak ZK Rollup, czyli pakiet zbiorczy o zerowej wiedzy, który agreguje wiele transakcji poza łańcuchem w jedną transakcję w łańcuchu. To wszystko ma na celu oczywiście skalowanie Ethereum. Słuchajcie, jeżeli potrzebujecie wyjaśnienia, czym są dokładnie ZK Rollupy, bo podałam to po prostu jako przypomnienie, jako pojęcie, czy też na przykład co to są optimistic rollupy i czym w ogóle jest skalowanie Ethereum, to dajcie znać w komentarzach. Tyle już się o tym mówi, dlatego zakładam, że znacie ten temat, dlatego tylko przybliżyłam Wam to pojęcie, ale może jest inaczej, dlatego napiszcie w komentarzach. Warto też zwrócić uwagę na to, że niedawno Polygon przeszedł wiele zmian. Wystąpi również przekonwertowanie tokena Matic. Mam nadzieję, że o tym słyszeliście. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Polygon zkEVM, to powstaje coś takiego jak Community Treasury, które ma być niezależne i przejrzyste, ma wspierać cały ekosystem i oczywiście finansować. I tutaj zacytuję, ten skarbiec ma na celu zapewnienie stałego wsparcia ekonomicznego dla rozwoju i wzrostu ekosystemu Polygon. Czy narzędzie takie jak airdrop zalicza się do możliwości wzrostu ekosystemu? Bardzo mi to też przypomina sam Starknet, w którym również zaznaczamy swoją obecność pod airdrop. Dlaczego przypomina mi to Starknet? Na grupie We Are Crypto VIP, do której oczywiście zapraszam, nawet jedynie testowo na miesiąc, dla samej wiedzy, stworzyliśmy właśnie obszerny raport na temat Starknet. Tam również znajdziemy coś w stylu skarbca oraz również istnieje Polygon Labs, tak jak i w przypadku Starknet, Starkware. Zatem żarówka się delikatnie zapala. Oczywiście chciałabym podkreślić, że airdrop Polygon zkEVM nie jest to pewniak. Ja tylko pokazuję, w jaki sposób myślę i dlaczego tutaj zostawiam swoją obecność na wszelki wielki. W Polygon zkEVM dopiero to wszystko się tworzy. Ta społeczność będzie miała tu dużo do powiedzenia i w tej chwili można się zgłaszać lub nominować osoby do zarządu skarbca. I co jeszcze warto dodać? Już o tym lekko wspomniałam i być może nie wszyscy o tym jeszcze wiedzą. Będzie istniał jeden token do wszystkich chainów Polygona i będzie to token POL. Zatem będzie zamiana z tokena Matic na token POL.
Jeśli macie ochotę, to zostawiam Wam link do White Paper Poll. Polecam Wam naprawdę przeczytać. Ja już go przeczytałam i uważam, że warto wiedzieć, co się tutaj będzie działo i tak naprawdę do jakiego oni celu dążą. Słuchajcie, i jeszcze ostatnia sprawa. Polygon zkEVM działa jako Polygon zkEVM Beta Mainnet. Tutaj w ogóle na stronie możemy sobie podejrzeć status. I słuchajcie, dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że być może będzie on czasami działał wolno, a może chwilowo też nie działać. Polygon stawia mocno na bezpieczeństwo, więc na pewno często to tak nie będzie się zdarzać, ale jest taka możliwość i jak wiadomo, skoro beta, to są możliwe ataki hakerskie, luki w oprogramowaniu. Oczywiście na jakby prawdziwym mainnecie może się to także zdarzyć, ale w tym beta jest jednak większe prawdopodobieństwo, że coś się może więcej wydarzyć. I słuchajcie, nie zalecam jeszcze bawić się tutaj w ustawieniach gazu, jeżeli będziemy wykonywać transakcje. Oczywiście nie chcę Was tutaj straszyć tymi atakami hakerskimi i tak dalej, ale chciałabym, żebyście po prostu byli świadomi. Przejdźmy w końcu do działań pod ewentualny airdrop. Przyjmijmy, że nie mamy sieci podłączonej do MetaMaska, więc wpiszemy sobie Polygon i klikamy sobie Add to MetaMask. Następnie przechodzimy do oficjalnego bridge'a. Jesteśmy sobie na tej stronie, następnie wybieramy Native Bridge i tutaj również widzimy napis beta, więc wszędzie to podkreślają, że oni są właśnie w fazie beta. I tutaj wykonamy sobie właśnie bridge. I teraz dla osób, które mnie śledzą, nie wiem, czy udostępniałam tą informację na YouTubie, czy też na Telegramie, ale jak tylko powstał Polygon zkEVM Bridge, to ja o tym wspominałam, więc być może macie już te środki, tylko na przykład nie działaliście albo po prostu zapomnieliście o tym temacie. Dlatego spójrzcie najpierw, czy nie macie przez przypadek środków właśnie na tej sieci. Jeżeli nie mamy, to oczywiście bierzemy sobie troszeczkę Ethereum, załóżmy, niech to będzie 0.01, tyle ile oczywiście chcecie. Ja już wcześniej wykonywałam transakcję, więc nie będę przy Was tego bridge'ować. I tutaj należy napisać understand. Po napisaniu I understand oraz oczywiście po przeczytaniu tej informacji klikamy sobie bridge. I chciałabym Wam też przypomnieć, że możemy również podziałać sobie na Orbiter. Wybieramy Polygon zkEVM oczywiście odwrotnie i tutaj akurat mam Ethereum, ale możemy również inne sieci, załóżmy z Arbitrum na Polygon zkEVM i możemy wysłać również przez Orbiter, aczkolwiek jeżeli gramy gdzieś tam pod ewentualny airdrop, to na pewno warto zacząć od oficjalnego bridge'a. I pokażę Wam jeszcze jeden bridge, jest to Layer Swap. Tutaj możemy wykonywać właśnie transakcje również jako bridge. I słuchajcie, tutaj możemy również zaznaczyć z Ethereum, czy też na przykład z Optimism, czyli z Optimism na przykład na Polygon zkEVM i tutaj ustalamy ilość, następnie wpisujemy adres lub wklejamy i tym sposobem możemy przebridge'ować również środki z kolejnego bridge'a. Tutaj tak naprawdę jak wolicie, jeżeli korzystacie z Orbitera i być może tam również gracie pod airdrop, to być może warto tam, a jeżeli wolicie z LayerSwap, to oczywiście macie wybór. Teraz przejdziemy sobie do wykonania swapów. Jest to Quick Swap. Połączę się tutaj portfelem i tutaj załóżmy, wezmę USDT i wezmę sobie Ethereum, czyli zakupię za wszystkie moje USDT Ethereum. I z tego co pamiętam, drogie są tutaj te opłaty. Zaraz zobaczymy, ile to wyniesie. Transakcja wyniosła mniej niż 2 dolary, więc jest naprawdę ekstra, porównując do wczorajszego dnia. I co tutaj możemy jeszcze zrobić? Możemy oczywiście dodać do liquidity. Tutaj tylko dla przykładu Wam pokazuję, że możemy sobie wybrać parę stablecoinów, więc mniej więcej bezpiecznie, biorąc pod uwagę nietrwałą stratę. I słuchajcie, możemy sobie właśnie dodać liquidity. Tutaj wpisujemy, ile chcielibyśmy właśnie dodać do poola. Approve USDT, Approve USDC i Preview. Możemy również tą sieć znaleźć na przykład Balancerze, więc jeżeli macie ochotę, to tutaj również możecie sobie wykonywać swapy. Polygon również jest dostępny na PancakeSwap, więc chciałabym Wam tylko pokazać, że można tutaj wykonywać właśnie swapy na tej sieci. I kolejna platforma, którą możecie nie znać, jest to OWIX. I tutaj na samym początku musimy dodać supply i załóżmy, niech będzie to Ethereum. Tutaj klikamy supply, wpisujemy ilość ETH bądź przesuwamy. I słuchajcie, na samym końcu klikamy supply. Jeżeli już to wykonamy, to możemy pożyczyć, załóżmy USDC i tutaj klikamy sobie borrow i bierzemy pożyczkę. Tutaj również przesuwamy bądź wpisujemy i następnie borrow. Jeżeli będziemy chcieli spłacić tą pożyczkę, no to tutaj klikamy repay. I tak naprawdę to tyle. Idziemy do kolejnej platformy. Jest to platforma Zonic. Zonic jest to platforma NFT, jest to marketplace i tutaj możemy sobie zakupić jakiegoś NFT-ka właśnie na Polygon zkEVM, więc jest to kolejna transakcja. Myślę, że nie ma co przepłacać i możemy sobie wybrać jakieś tańsze NFT-ki. No chyba że znacie się mocno na tych NFT-kach, to na pewno będziecie wiedzieli, co z tym zrobić. Tutaj weszłam na stronę główną i tutaj możemy sobie zaznaczyć sieć. I tym sposobem mamy zaznaczone właśnie kolekcję na Polygon zkEVM, bo oczywiście ta platforma Zonic nie jest tylko do tej naszej sieci, o której teraz mówimy. Tutaj myślę, że wszystko proste, po prostu zakup NFT-ków.
I co jeszcze możemy zrobić? Oczywiście możemy podziałać sobie przez Layer 3, on nas fajnie prowadzi. Jak widzicie, ja już tutaj trochę transakcji porobiłam. Po prostu wpisujecie sobie, bądź tutaj wybieracie właśnie chain i wyświetlą Wam się 4 zadania. Tutaj idziecie sobie po kolei, Layer 3 Was prowadzi krok po kroku. Na pewno znacie tę platformę, bo już nieraz Wam pokazywałam. Tym sposobem na pewno wykonacie jakąś transakcję, o której ja nie wspomniałam w tym filmie. I słuchajcie, tak to się przedstawia. Myślę, że warto wykonywać cyklicznie te zadania, no chyba że po prostu brakuje Wam środków już na te transakcje, bo niektórzy mi piszą właśnie, że nie mają już żadnych środków na te opłaty. Słuchajcie, skupcie się po prostu wtedy na jednym, na dwóch airdropach i wtedy sobie klikacie cyklicznie, żeby po prostu się załapać na jakikolwiek, tak? Ale jeżeli tak jak ja chcecie podziałać sobie na różnych protokołach, na różnych chainach i jesteście po prostu zainteresowani, żeby w tym być, no to przedstawiam Wam po prostu kolejną możliwość, być może zyskania kolejnego airdropa. Nie chodzi tutaj o to, że musicie klikać wszystko to, co ja tutaj powiem, tylko po prostu macie możliwość wybrania tego i owego i po prostu dostosowujecie to wszystko do swoich finansów, do swojego czasu i tak dalej. I tak jak Wam wcześniej wspominałam, wszystko z głową. I myślę, że to tyle w tym filmie. Jeżeli macie ochotę, to napiszcie w komentarzach, z jakich jeszcze platform korzystacie, jeżeli chodzi właśnie o potencjalny airdrop na Polygon zkEVM.